Uuu, cześć. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Siema, z tej strony Cyfer i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Minecraft, ale będzie specjalny, słuchajcie, datapack. I co ten datapack konkretnie robił będzie? Generalnie działa to w ten sposób, że mamy 140 losowych wydarzeń. No i generalnie będziemy go testować. Ale zanim zaczniemy, zostaw łapę i suba. W tym momencie nasz datapack zaczął działać. Także generalnie co 30 sekund jedno ze 140 losowych zdarzeń będzie się działo. Po pierwsze, może na mnie spaść góra piachu. Po drugie, mogę dostać keep inventory. Po trzecie, może zacząć padać deszcz. Po czwarte, co jest super mega fajne w sumie, to jesteśmy na wersji Minecraft 1.18. No i przy okazji zwiedzamy ten jakże piękny, jakże piękny świat. Aha, czyli w sumie obstawiam, że jeśli spotkam jakieś świnie na drodze, to one zamienią się w pigliny. No i generalnie pamiętajcie dać mi znać, czy odcinek wam się podoba. To mi usunęło rzeczy z drugiej ręki. Ja muszę znaleźć sobie jakieś fajne, dogodne miejsce, powiedzmy, na zrobienie sobie narzędzi. I generalnie jak się wam podoba 1.18, możecie napisać w komentarzu. Ja jestem tego bardzo, bardzo ciekawy, moi drodzy. Dobra, z moich wyliczeń, okej, full gold zombies. Okej, bo tak jak sobie obstawiam, to jest na zasadzie, że jak teraz spotkam świnię albo spotkam zombiaka, no to on będzie w takiej zbroi. O, dostałem enderperłę. Dobra, to jest fajne, to mi się szczerze mówiąc podoba. Jeśli jakieś pozytywne takie rzeczy będę dostawał, to ja nie mam problemu, naprawdę. Swoją drogą, tak jeszcze przypomnę, że jeśli chcielibyście mi podesłać jakąś mapkę, czy coś tego rodzaju, no to generalnie możecie podsyłać na maila w opisie, moi drodzy, ponieważ bez problemu. Super, naprawdę genialny jest po prostu ten datapack. Zabrał mi całe mięso. Dobra, gdzie są te krowy? Są tutaj, okej. Pytanie, czy z ciebie coś wydropi w ogóle? Dobra, mam mięso, <laughs> ale faktycznie coś ci mi jest z ekwipunku. Fuck, to jest problematyczne. Okej, weapon roulette. Okej, jak rozumiem, to będzie mi co chwilę teraz losować różne rodzaje broni. Ho! Ja chcę ten miecz! Zostaw mi go, Minecraft! Dobra, weapon roulette cały czas działa, więc teoretycznie jak sobie nawyrzucam tych rzeczy, no to jak się skończy, to będę mógł je zachować, nie? Tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra, węgla będę miał już na pewno zapas. Mam przy okazji te siekiery i te rzeczy. Ja sobie oczywiście poczekam, bo ja <laughs> podniosę to tuż po tym, okej. To było very sus, kurczę blady. Dobrze, nie gram na hardkorze, bo mogłoby być ciężko, szczerze mówiąc. 2, 1, pięknie i fuck. Zostałem unieruchomiony, ale okej. Z tego co widzę, nic się większego mi nie stało. Mogę zabrać sobie ten miecz. Okej, ten mieczyk jest super. Biorę sobie też oczywiście siekierki, bo pff, darmowe siekierki enchantowane. Dobra, efekt mi się skończył. I ekstra hellbara dostałem. To w sumie całkiem pozytywny efekt. Okej, ale co ja muszę zrobić tak właściwie? Myślę sobie, że w razie większych niebezpieczeństw dzisiaj będę musiał poszukać jakiejś wioski. Tak mi się przynajmniej zdaje, że będzie bezpieczniej dużo dla mnie, jeśli w jakiejś wiosce się przynajmniej tymczasowo przyczaję, bo nie wiem, czy na przykład nie może być tak, że zrespi mi się masakrycznie dużo przeciwników, czy coś tego rodzaju. No, jest to wielkim znakiem zapytania na pewno i widzę już, że w tym momencie to mnie zatopiło pod wodą.
To jest do maksymalnej kratki. No i płyniemy sobie gdzieś tutaj, kurczę blade. Może znajdziemy coś lepszego. No przy okazji są ryby, więc w razie czego jakieś źródło jedzenia przynajmniej minimalne tutaj mam. O, dzień dobry, pani świnioku. Ja mam nadzieję, że... Co jest? Czemu ta świnia mnie bije? No przestań mnie bić, świniok! Dobra, ja z nią nie walczę, kurde bele, bo z nią coś jest nie tak zdecydowanie. Ja stąd wysuwam, słuchajcie. Ja stąd wysuwam, muszę sobie gdzieś przytopić jedzenie. No i najlepiej jakbym stanął sobie na suchym lądzie. Chciałbym przypomnieć, żebyście wpadali na transmisję na żywo, słuchajcie, które dzieją się na fioletowej platformie. No, codziennie w sumie. O, blok złota, nice. Bo będzie mi po prostu miło, jakbyście przyszli na żywo ze mną sobie posiedzieć i tak dalej. I myślę, że tego datapaka moglibyśmy, słuchajcie, obgrać na jakimś hardkorze w najbliższym czasie. Bo myślę, że byłoby to całkiem ciekawym wyzwaniem, przejście Minecrafta razem z tym datapakiem. No, <laughs> wydaje mi się, że byłoby to ciężkie na pewno. No ale mogłoby być też dosyć, dosyć ciekawe, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy kopanie się pod siebie jest dosyć mądre na tej wersji. Raczej nie. Ale generalnie muszę pozbierać trochę kobla na zapas, tak, żeby zrobić sobie tą tarczę, nie? Więc muszę, po prostu muszę. Ja pierdykam, jak mnie to wystraszyło, nie! Ten odcinek jest sas. No fajnie, jakbym dostał jakieś jedzenie, które mogę pozbierać, czy coś tego rodzaju. No bo z tym to za bardzo nic nie zrobię. Więc dobra, ja muszę zrobić sobie wszystko, co mogę na tę chwilę. No nie mogę za dużo niestety. Więc robię sobie tarczę. Wytyfy. Dobra, nie wnikajmy, co ja chciałem skraftować. Night Vision. Okej. Mam Ludara. Ja mam cały czas Night Vision. Dobra, zbieram sobą łódkę, zbieram wszystkie rzeczy, no i ruszamy przed siebie. Jak wspomniałem, chciałbym znaleźć dzisiaj wioskę. Po co mi ta wioska? Nie wiem. Ale może mi dać ona na przykład jakieś szczęście, nie wiem, może będzie mi tam bezpieczniej, powiedzmy. No a w razie czego myślę, że golem z wioski byłby spoko ochroniarzem. Dobra, co mamy? Set spawn point. Okej, to nie jest nic złego na szczęście. Chociaż dalej mi się wydaje, że najgorszych rzeczy to my jeszcze nie spotkaliśmy. Swoją drogą, jak oglądacie ten odcinek do tego momentu, to chciałbym was zaprosić też na obejrzenie sobie pozostałych na kanale i do zasubskrybowanie tego kanału, bo chciałbym przypomnieć, że w poprzednim odcinku, fuck, walczyliśmy ze smokiem na zmienionej grawitacji. Okej, to byłby problem, gdybym nie miał tej tarczy, szczerze mówiąc. Okej. Deszcz creeperów. Niecodzienne zjawisko. Disable Daylight Cycle. Ja pierdyle, ale genialnie, żeśmy się przespali akurat, bo w tym momencie słońce zostało zablokowane na tym poziomie na następną minutę. Okej, wegetarian po raz kolejny, no ale ryby mi zabrać, no kurde bele, no. Nie wiem do końca, co się dzieje w tym momencie. To the left, to the right. Okej, nie rozumiem tego absolutnie. To mnie prawdopodobnie co jakiś czas przenosi lekko w bok. <laughs> Tak to w każdym razie wygląda, że jak kręcę w prawo czy kręcę w lewo, no to jakby przenosiło mnie w drugą stronę. Nie wiem, jak mam to rozumieć, szczerze mówiąc. Nadal mało szkodliwy, szczerze mówiąc, efekt, chociaż gdybym walczył w tym momencie ze smokiem, mogłoby być to dosyć przeszkadzające. Okej, start a raid. Spoko. Tak, bez kitu, zaczął się raid. I to słyszę, że z tej strony gdzieś. Rapid fire in cop.
Ja pierdyle! Ja pierdyle, co tu się dzieje? O ja walę, o ja walę! Co jest, kurde bele? <laughs> Nie! Co się stało? Ja pierdzielę, czy naprawdę naraz dostałem kilkanaście tych różnych efektów? Dobra, biorę sobie Totem of Undying. Mam, kurczę blade, Grey Wool. Nie mam żadnego jedzenia. Ja pierdykam. Co jest to za zombiak? Czym ty jesteś, kurde, mordo? Okej, nic nie miałeś niestety. Ja muszę jakieś jedzenie, nawet takie najsłabsze, ja pierdykam. Co tu się stało? Czy naprawdę... Nie no, bez kitu, że jednym z efektów było to, że dzieje się wszystko naraz, nie? To jest po prostu nie do pomyślenia, słuchajcie. Przekiełbaszone. Dobra, ale przynajmniej mogę zobaczyć, co jest w tym iglo. Mam nadzieję, że to jest iglo z jakimś tym dungeonem na dole. Co prawda chamy i prostaki mnie tu atakują. Fuck! Ale może jakoś mi się uda przeżyć. Na przykład jak będę skutecznie ich unikał. Ja pierdzielę! Ho, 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 ho! Moja ilość HP mnie przeraża w tym momencie. Okej, nadal nie muszę kończyć filmu, nadal nie umarłem. Dobra, szczerze mówiąc, walił to... Mam gdzieś to iglo, ja chcę jedzenie. Dobra, jakiekolwiek ryby, żebym przepalił. Mam regenerację, więc nie jest aż tak źle, jakby mogło być w sumie. No ale nadal bym wolał, kurczę, jakieś jedzonko mieć. O, cześć świniaki. Dobra, mamy tu pana villagera. No ale on mi za bardzo nie pomoże. Ej, dostałem blok diamentu! Ale kozak! Wiadomo, co z tym zrobimy, nie? Prawda? Wiadomo, wiadomo, moi drodzy. No i myślę, że buty. Dobra, hełm niech będzie. A przepraszam, ty czemu do mnie idziesz? Po kij przylas! Jak jestem szybki? Okej. To mi wystarczy, szczerze mówiąc. <laughs> Ale zarobisty speed. Szkoda tylko, że wpadam non-stop do wody. Dobra, to przynajmniej wiemy, że kilka rzeczy nam się porespiło naraz. Co tam było? Musimy wymienić. Ghast, iglo, blok diamentu. Dostaliśmy blok szkła, który miał pewnie symulować to, że jesteśmy w kosmosie. Możemy przyjąć też, że jakbym go zdjął wcześniej, to bym zginął w każdym razie. W tym momencie dostaliśmy Glowing Endermans, czyli przez następne 90 sekund wszystkie Endermany, które się respią wokół nas, byłyby po prostu widoczne przez ściany. Okej, całkiem ciekawy efekt. Jeśli bym speedrunował dzisiaj, to myślę, że ten efekt jak najbardziej byłby spoko. To jest idealny moment, żeby na szybko, moi drodzy, zaprosić was na transmisję na żywo, serio, jeszcze raz powtórzę, wpadajcie na fioletową platformę, ponieważ tam, moi drodzy, można zagrać eventy w Minecrafcie, na przykład na takich powalonych datapakach. Może dosłownie nie na tym, no ale czymś w tym rodzaju na pewno da radę zagrać. Okej, mam problem, bo one lecą z tego, co widzę, bardzo, bardzo na mnie tutaj. Okej, mam nadzieję, że to nie jest za głośne czasami. Na szczęście ten deszcz nie trwał aż tak długo. Get an elytra. Serio, dostałem elytrę! Ja pierdykam, jakbym jeszcze dostał fajerwerki, byłoby genialnie. Ale mi to dużo łatwiej, szczerze mówiąc. Jeśli będę gdzieś wyżej podróżował, to mogę sobie po prostu sfrunąć. Na przykład tak. I lecimy. Uiii! Co tam się zrespiło? Okej, iluzjoner, to mnie nie interesuje. Dobra, no lot na elytrze fajny, tylko krótki, kurczę blade. Brak niestety w jakikolwiek sposób fajerwerków zdobycia.
No nie ułatwia mi tutaj rozgrywki. Fajnie, że mam tą perłę w każdym razie. O, i mogę sobie zrobić jeszcze złote spodnie na przykład. O, spodnie będą spoko. Okej, spawn random mob, czyli zespił mi się kot. No, nie mam do tego problemu. Dobra, jedzenie przepalone, możemy ruszać dalej w przygodę w poszukiwaniu najpierwszej wioski. W ogóle mam wrażenie, że na 1.18 wiosek jest naprawdę very mało w porównaniu do poprzednich wersji. Ocean Man, okej, co mamy? Riptidite. Oh my godness. Oh my godness, moi drodzy. Ja w tym momencie, gdzie stanę, tworzę wodę. Co więcej, od tej wody mogę się bezpośrednio wybić trójzębem w górę. A że mam elytrę, no to mam unbreaking combo na podróżowanie przez najbliższe sekundę jeszcze. Aha, super. Efekt Guardiana. Genialnie. Ja pierdykam, ale te góry są very, very piękne w sumie. O, fajnie, expa mi zabrało. Genialnie. Rzucam wyzwanie nabić, nie wiem, 215 level na tym datapacku, nie? O, znowuż dostałem ten fajny efekt. Dobra, to mi ułatwia dosyć sporo, bo wystarczy, że... O, nie doleciałem, fuck. Wystarczy, że zarzucę sobie tak jeszcze z dwa razy i będę na samym szczycie mojej górki, dobra. Więc jestem. <laughs> No niestety problem jest tylko i wyłącznie taki, że rozlewam sobie naprawdę sporo wody w tym momencie pod nogami. No ale tak najwidoczniej musi być. Więc ja w tym momencie mogę sobie zlecieć i mam nadzieję, że gdzieś tutaj, w pobliżu, znajdę w końcu jakąś wioskę, w której będę mógł na jakiś czas się zatrzymać. Plainsy napawają mnie nadzieją. Serio, Minecraft? Naprawdę. W takim momencie. Dobra, będę musiał częściej używać w tym momencie alta, żebyście nie mieli zakrytego w połowie ekranu. Generalnie rzucam wyzwanie na jakiś najfajniejszy pomysł, na co można zmienić teksturę dyni, nie? Co zamiast tej walonej tekstury dyni mogłoby tutaj zasłaniać mi ekran? To jest challenge dla was, moi drodzy. Random loot box, okej. Całkiem przyjemny ten randomowy loot box. Problem tylko w tym, że no co, no pff, dobra, bloki mi się przydadzą. Elytrę już w sumie mam, ale wezmę sobie na wymianę w razie W, nie? Jakby się ta zepsuła. O! Widzę wioskę! Dobra, jest wioska. Ja pierdykam, ale długa ta wioska. Okej. Hełmu żadnego nie dostałem w ramach tego. No i zostałem Get Struck by Lightning. Bardzo dobrze, że żadnej <laughs> przynajmniej villagera nie było w pobliżu, bo miałbym problem z wiedźmą teraz. Ale możemy się przespać bezpiecznie, bo wiem, że przynajmniej nic mnie nie strugnie tutaj. Zniszczyć sobie to łóżko, bo nie robimy tu set home'a. I następnie walnąć go tak z paręnaście razy. Dobra, raz, dwa, trzy. Get an iron netherite ingot. Okej, netherite'owy ingot. Mi się to podoba w każdym razie. A w tym momencie Roman niestety się z nami żegna. Dobra, przynajmniej zrobię z ciebie użytek. Ile miałeś żelaza? 5. Wow, nice. <laughs> Żyję w wielkim przerażeniu. Okej. Znowu utopiło mi, kurczę blade, całą okolicę. Ej, generalnie ktoś z was mógłby, słuchajcie, w tym momencie sprawdzić, jaka jest statystyczna szansa.
Bo ja tylko rzucam takim hasłem, że tu jest 140 tych efektów różnych. I biorąc pod uwagę, że każdy co 30 sekund się dzieje, jakie ja mam szanse, że ja czterokrotnie już miałem spanie? Nie wiem tego. Disable day file cycle. Dobra, fajnie. Schodzimy do tej jaskini. Dobra, 9 żarcia. No nie, no muszę przepalić więcej. <laughs> 9 mi nie starczy. Gram na hardkorze na innym serwie PS i zauważyłem, że w tych jaskiniach tego jedzenia idzie znacznie więcej. Nie, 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 nie! <laughs> Przestań, nie, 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 nie. Dobra, nie wolno mi się zatrzymywać teraz. Oho! Zaczęło się! Ja pierdykam, jeszcze mi zlagowało! Uhuhu! Nie, nie! Ile tego? Minecraft, proszę! Ja pierdykam! Dobra, jemy, jemy refa, jemy refa, co tu się dzieje? Szkielet! Dobra, szkielet pokonany. Pumpkin mogę zdjąć. Wither Skeleton Effect, to tego się nie pozbędę. Ale kurczę blade, dobra, przetrwałem. Jakie to było very sus. O, jest noc przy okazji. Fajnie, jakbym się... A, potwory są blisko, okej. I co tu robi ta świnia? Randomize mob equipment. Okej, jak mam to rozumieć? Czy ja w tym momencie spotkam... O, dobra, tak mam to rozumieć. Dobra, ciulu, padaj, kurde bele. To nie kwadratowa, żeby tu streje latały. Naprawdę jeszcze was tu brakowało. Okej, śmieszy mnie za to ten mały zombiak na kurczaku. Jest po prostu przegenialny, jeśli mam o tym powiedzieć. Tylko muszę się nie dać im zabić, bo jak tylko zginę, to kończy się ten odcinek. Dobra, muszę zjeść refa. O, wszedł jakiś gracz, który mi pomaga. No popatrzcie, kurczę blade. O nie, mały zombiak chodzi bez... Pok, pok. Padnij, padnij. Wspominałem, że nienawidzę małych zombie! Nienawidzę tego gnojstwa po prostu! Ja pierdykam. No nie gadaj, że tu jeszcze raid wystartował. Ja pierdykam, ile się dzieje na tym datapaku. Dobra, nie wnikam. W każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, bo to jest niemożliwe, piąty raz to trafiłem. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zostawicie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich szalonych odcinków, dajcie znać. No i myślę, że takie coś moglibyśmy faktycznie na transmisji na żywo obgrać. To tylko taka moja, powiedzmy, propozycja. Okej, mogę jeszcze ciebie zaciukać. No nie lecą tej temy, niestety, kurde. Dobra, ale myślę, że to będzie na tyle w tym miejscu. Nie wiem co, walnąłbym wiadro końcowe, ale nawet nie mam czym, bo straciłem moje wiadro. Dobra, słuchajcie, więc co, tym widokiem atakujących zombiaków wioskę. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dnia, fajnej zabawy, dużo uśmiechu i w ogóle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.